Piątkowska 84 Poznań, najgorzej oceniony kebab na Google, bo ma tylko 3 gwiazdki, co jest, myślę, dość dużym wyczynem, jeżeli chodzi o tak niską ocenę przy kebabie. Kebab się nazywa Doner Kebab. Idziemy sprawdzić, co tam serwują, ale przed tym zobaczymy opinię. Ja, stary, czuję się jak w grach małżeńskich. Ja kiedyś, nie wiem, czy wiecie, ale brałem udział, tak, w grach małżeńskich i nawet wygrałem ten program i też mnie tak ustawiali właśnie, kazali siadać w jakichś murkach dziwnych i tak dalej, ale w tym przypadku będziemy sprawdzać opinię, co ten kebab ma. Mamy 3,0, 1000 opinii, stary, 1000 opinii to jest bardzo dużo. Dobra, patrz to. <laughs> Patrz to. Długo nie jadłem tak paskudnego gówna. Na Uber Eats mamy 4,1 na 5, no to w sumie spoko na 6000 opinii. Google 3 na 5 i 1000 opinii. No ale 3 gwiazdki, no to naprawdę musi być paskudne. Tu są same jedynki. Zamawiałem dwa kebaby, jeden miał być wega, a drugi mieszany. Tymczasem dostałem mieszany i coś, co wyglądało jak resztki boczku lub odpady mięsne. Ja tego chyba nie chcę dalej czytać. 6 dni temu, to jest chyba bardzo nowa opinia. Obsługa przygotowuje jedzenie bez rękawiczek, w dodatku zapakowanego na wynos, to jakaś porażka. Okej. Czemu to są paznokcie, stare, w opiniach? <laughs> Pani liczy chyba na jakąś tę. No dobra, no generalnie te opinie, słuchajcie, nie wyglądają za dobrze. Idźmy to sprawdzić po prostu, co? Dobra, zamówiliśmy, słuchajcie, łącznie to jest 43 zł. Nie wiem, czy będzie widać teraz na kamerze. Jest to duży kebab, właściwie to jest to duża tortilla z warzywami i z frytkami. Po to to wziąłem, żeby sprawdzić właśnie jakość surówek, jakie są frytki, no i oczywiście mięso. Jeżeli chodzi o samą porcję, wagi nie mam, niestety nie jesteśmy na takim poziomie jak Książulo. <laughs> Natomiast no myślę, że jest, no jest byczek, czuję to. Z pół kilo bym dał, niecałe pół kilo, coś takiego bym dał, ale nie chcę też tutaj, wiecie, wychodzić naprzód. W każdym razie da się tym najeść. Dobra, pierwsze kęsy i sprawdzamy, jak to w ogóle smakuje. Bała tego sosu. <laughs> Ja nie mogę się dokopać do mięsa jeszcze przez ten sos z góry. Ej, naprawdę. Dobra. Ogólnie jest to kurczak i co chciałem powiedzieć na samym początku, że to mięso w ogóle nie smakuje jak kurczak. No, autentycznie nie czuję kurczaka. Dobra, lecimy dalej, bo patrz to, ile tego sosu tu jest, stary. Nie wiem, może ktoś tak lubi, ale ogólnie to ja tak średnio przepadam za aż taką ilością sosu, bo ja jestem na diecie, a to jest kaloryczne. <laughs> Widać, nie? Dobra.
Dobra, ogólnie zacznijmy od samych może plusów. Jeżeli chodzi o sam sos, to nie jest taki typowo wodnisty, jak wiecie, taki typowo chamski, naprawdę paskudny kebab, no to ten sos nie cieknie, więc to jest taki plus. A z kolei z minusem, ja wziąłem taką mieszankę czosnek i delikatnie ostry. Ostrości w ogóle nie czuję, a jeżeli chodzi o czosnek, no to kurde, no nie wiem, gdzie to jest czosnek. W ogóle z tym kurczakiem i ten sos, że niby czosnek, to nie czuję ani tego, ani tego, więc trochę średnio, tak szczerze. Ale jest też mocno doprawione, bo czuję same przyprawy takie zamiast kurczaka. Ja pelodrej. Ej, ile tego sosu robię, ja no stary. No jest przyprawy stary. Ty no, przewijemy się w końcu, dobra. Frytka. No i poczekaj. Tak to wygląda po kilku ugryzieniach w sumie. No i tak patrząc na to mięso, tak próbuję się czegoś doszukać na siłę, ale chyba nie będę tego robić. Ale inaczej. Na chrząstkę jeszcze nie trafiłem, więc nie będę mówił, że takie mięso jest bardzo złe, aczkolwiek wiedziałem, jak ono się kręci, wiedziałem lokal, który no ma dużo do życzenia ogólnie. Jeżeli chodzi o same warzywa, to one są świeże. To nie jest tak, że one są nieświeże, więc spoko, bo jakoś ten smak przełamuje, ale nie oszukujmy się, ten kebab ma 3,0, inaczej. Nie oszukujmy się, ten kebab ma tylko 3 gwiazdki. Większość tych opinii faktycznie było, że dowóz i tak dalej, ale też widziałem zdjęcia, jak ten kebab wygląda. Filip, możesz tu wkleić, jak to wygląda. Ej, nie, no ogólnie stary nie jest takie złe. Tak szczerze myślałem, że będzie dużo gorsze, patrząc na ten lokal, ale frytka to jest taka typowa frytka, jakbyście byli, nie wiem, nad morzem czy gdziekolwiek, wzięlibyście frytkę. Jest gorsza niż ta z maka, <laughs> powiedzmy, jak to frytka w kebabie.
Znaczy porcja chyba jest duża, nie? Po prostu.
To mówiłem, no.
Za 3 dychy to mi się wydaje, że to nie, jakby cena, nie, 4 dychy?
42, ale kola 9 chyba.
A to sam kebab 3 dychy.
No, z 32. Zaraz zobaczę na Paragonie jeszcze.
To jest okej, nie?
Jeżeli chodzi o tortillę, to to nie jest też taka chamska tortilla spieczona, która po prostu się łamie i się wbija w zęby i podniebienia i tak dalej, więc też myślę, że to jest na duży plus, bo jest miękka w sumie. Więc to jest spoko. Ja lubię taką tortillę. Nienawidzę, jak jest taka, wiesz, o co mi chodzi, nie? Taka fatalna. Dajcie znać w komentarzu, że wiecie, o co chodzi oczywiście. I wracamy na YouTube'a, gdzie po prostu będziemy oceniać różne lokale właśnie typu takie kebaby jak ten. Będziemy oceniać też kraftowe kebaby. Właściwie każdą miejscówkę, która jest jedzeniem w Poznaniu. A dodatkowo, żeby content nie był tylko jedzeniowy, będziemy również oceniać rozrywkę, czyli gdzieś tam pójdziemy w fajne miejsca, które są w Poznaniu. Może nawet kiedyś skok na bungee, może jak będzie 1000 subskrypcji na tym kanale, skoczę na bungee. To będzie szalone, bo ja tego nienawidzę. Mam lęk wysokości.